Biały Kamień to jedna z najuboższych dzielnic Wałbrzycha. Zła sytuacja finansowa najbardziej widoczna jest podczas świąt. Dlatego co roku od dwudziestu ośmiu lat radni i wolontariusze z Rady Wspólnoty Samorządowej Biały Kamień Konradów organizują kolację wigilijną i śniadanie wielkanocne dla najmłodszych podopiecznych świetlicy środowiskowej.
Rada Wspólnoty Biały Kamień Konradów od dwudziestu ośmiu lat dba o dziecko, bo dziecko jest najsłabszym ogniwem. Spotykając się przy tym stole, pamiętajmy, że dziecko się nie obroni, a my dorośli powinniśmy dbać właśnie o tych najsłabszych. Są trudności, jak i w Wałbrzychu, we Wrocławiu i w Polsce, ale chwała za to, że są wspaniali ludzie. Dzisiaj mamy wspaniałego gościa, panią Joasię Szeligę, która przyjechała prosto od wojewody, przepiękne prezenty przywiozła, zasiadła z nami do stołu i to jest piękne, to jest budujące. Nasze panie z dzielnicy Białego Kamienia popiekły smaczne, pyszne ciasto i wiele ludzi dobrego serca z naszego miasta, z Wałbrzycha i nie tylko, przygotowała paczki żywnościowe za pośrednictwem telewizji Dami. To nam się udało. To państwo dziennikarze, wspieracie mnie tu, a wolontariuszki, które są w dniu dzisiejszym, one są ze mną na co dzień. Służą tym właśnie, żeby pomóc.
Wielkanoc to najważniejsze święto w roku. Tego dnia nikt nie powinien być sam.
To są święta, które niosą na, nadzieję właśnie tego czegoś, co się dokonało kiedyś. Pamiętamy Wielki Czwartek, potem Wielki Piątek, Boży Grób i radość zmartwychwstania, radość pustego grobu. To jest właśnie ten czas, który teraz przeżywamy. I dlatego przede wszystkim musimy pamiętać o tym, że czas Wielkiej Nocy, jak sama nazwa mówi, Wielka Noc, czyli to jest coś, co się wydarzyło ważnego dla całej ludzkości i dla każdego z nas osobna. To nie, to jest tak, ta, tak to wygląda i dlatego też myślę, że musimy yy, no, jakoś przeżyć w domu, w rodzinie właśnie ten czas. To jest czas bardzo rodzinny, chociaż mówi się o świętach Bożego Narodzenia, są takie rodzinne, ale wielkanocne święta to też święta właśnie domowe, rodzinne, kiedy zasiadamy nie tylko do stołu, bo owszem, stół jest ważny, bo stół jednoczy, stół łączy nasze rodziny, nasze domy, ale właśnie przeżywamy to, te wielkie wydarzenia, bo te trzy dni to są najważniejsze dni w całym roku liturgicznym, w całym roku kościelnym. Są różne święta, ale proszę zauważyć, że właśnie zmartwychwstanie to są święta które doprowadzają, właśnie to co powiedziałem wcześniej, do pustego grobu. I nas też kiedyś do tego doprowadzą i taka jest ta nasza nadzieja. I tak też te święta powinniśmy obchodzić.
Przy wielkanocnym stole zasiedli również przyjaciele wspólnoty, którzy nieustannie oferują wsparcie finansowe i osobistą pomoc. To właśnie dzięki nim wspólnota od wielu lat działa tak prężnie. Tradycją stało się, że co roku do nowych przyjaciół świetlicy trafiają złote serca.
Za twoje szlachetne serce i proszę nas nie opuszczać.
Grono wspólnoty powiększyło się o przyjaciela spoza Wałbrzycha. W swoje wsparcie zaoferował wojewoda dolnośląski Tomasz Smolarz, w imieniu którego w świątecznym śniadaniu udział wzięła asystentka Joanna Szeliga, która prosto z Wrocławia przywiozła dla maluchów mnóstwo świątecznych słodkości.
Uważam, że jest to fantastyczna inicjatywa. Jest bardzo fajna atmosfera, ludzie są bardzo mili, widać, że ze sobą zżyci, bardzo przyjaźni. Po prostu czuć tu atmosferę świąt, prawdziwych rodzinnych świąt. Także bardzo się cieszę, że tutaj dzisiaj jestem, że mogłam spędzić to popołudnie w tak miłym gronie.
Przywie...
Widać ogrom pracy włożony przez po prostu tutaj naszych najbliższych ludzi, którzy mieszkają za rogiem.
Pani w imieniu wojewody dolnośląskiego przywiozła słodkie upominki.
Tak, to takie malutkie upominki dla dzieci, myślę, że umilą im chwilę.
Od wielu lat wspólnotę wspiera również telewizja Dami Wałbrzych oraz portal internetowy Dam Info. Również w tym roku zaproszeni na uroczystość mali goście wrócili do domu z paczkami żywnościowymi, których tym razem udało się przygotować blisko sześćdziesiąt.